Witam wszystkich. No, dzisiaj poprawa prac klasowych. Zadanie się powtarza. Wartości wszelkich stałych macie podane, ale macie też w zeszycie. No i dokładnie takie same polecenia, tylko inne dane są, czyli w zadaniu pierwszym oblicz pracę wyjścia i częstotliwość graniczną, jeżeli długość fali to jest 252 nanometry, a napięcie hamowania 1,32 V. I drugie zadanie, oblicz prędkość najszybszych wybitych elektronów oraz częstotliwość graniczną, jeżeli długość fali równa się 227 nanometrów i praca wyjścia 2,58 elektronowolta. Komentarz tu jest zbędny, ponieważ wszystko było już dwukrotnie wyjaśnione, więc proszę rozwiązywać. Reszta instrukcji będzie w dzienniku elektronicznym. Dziękuję za uwagę.